Co łączy badmintona z bronią masowego rażenia? Ja. Przygodę z badmintonem rozpoczęłam dopiero w Wojskowej Akademii Technicznej, gdzie studiuję na Wydziale Nowych Technologii i Chemii na kierunku chemia, specjalność ochrona przed skażeniami. Nietypowe zainteresowanie tematyką skażeń chemicznych zawdzięczam mojemu tacie, który jest strażakiem w jednostce chemicznej Państwowej Straży Pożarnej. A dlaczego badminton? Dyscyplina ta jest sportem ogólnorozwojowym, który nie tylko pozwala utrzymać dobrą kondycję fizyczną, ale zwiększa również wytrzymałość, refleks i uczy zdolności przewidywania kolejnego ruchu przeciwnika. Na początku traktowałam badmintona jako odskocznię od służby wojskowej i wymagających studiów politechnicznych. Jednak wraz z rozpoczęciem uczestnictwa w zawodach, na których reprezentuję watowską drużynę, zaczęłam podchodzić do gry poważniej. Gdy stałam się częścią zespołu, który gra na bardzo wysokim poziomie, poczułam mobilizującą adrenalinę.
Gdy jesteś częścią drużyny, możesz na nią liczyć nie tylko na boisku, ale również w życiu codziennym, co bardzo przydaje się w trakcie wojskowych studiów politechnicznych.
Jestem studentką studiów indywidualnych w Zakładzie Technicznych Zastosowań Fizyki, gdzie aktualnie pracuję na włóknach światłowodowych.
Pracuję nad wytworzeniem nowych włókien typu SPME do wykrywania bojowych środków trujących.
W przyszłości chciałabym kontynuować pracę naukową na rzecz Wojska Polskiego, aby ten nowatorski pomysł znalazł praktyczne zastosowanie w wojskach chemicznych.